Witajcie kochani w przedostatnim odcinku na moim kanale Angi Style, ale spokojnie w przedostatnim serii Magiczny czas przygotowania do świąt. Już tylko dwa dni zostały do świąt. Mam nadzieję, tak, że tak jak ja nie możecie się doczekać. Dzisiaj, dzień przed Wigilią, jest to taki czas, myślę, przemyśleń, takiego rachunku sumienia, e, czy byliśmy w tym roku dobrymi ludźmi, ile udało nam się komuś pomóc, e, ile udało nam się osiągnąć, ile tak naprawdę z tych list noworocznych spełniliśmy planów, marzeń, a ile odłożyliśmy na kolejny rok lub w ogóle wykreśliliśmy. Dzisiaj są tak naprawdę ostatnie przygotowania, ostatnie dekoracje domu, już tak naprawdę przygotowuję się potrawy na jutrzejszą Wigilię. U mnie już jest kapusta z grochem. Rano dzisiaj upiekłam sernik, wczoraj robiłam pierniczki. Również wczoraj był robiony śledź w śmietanie z jabłkiem i cebulką. Nie wiem, czy takie jedliście, ale polecam, naprawdę super. Śledź, cebula, jabłko, śmietana i przepis, rewelacja. I tak to właśnie ten czas nam zleciał. dwadzieścia cztery dni czekania na święta. Codziennie coś się działo, codziennie coś świątecznego. Mam nadzieję, że mimo wszystko w pełni i przede wszystkim, kochani, w zdrowiu udało Wam się dotrwać do dzisiejszego dnia, że udało Wam się przemyśleć pewne sprawy. Jeżeli nie, to macie jeszcze dzisiejszy cały dzień i jutro trochę Wigilii do wieczerzy. Może to jest dobry czas, żeby kogoś przeprosić, dobry czas, żeby się do kogoś odezwać, wysłać znienacka życzenia, e, załagodzić spory właśnie i po prostu cieszyć się sobą, bo tak naprawdę oprócz bliskich i w ogóle obecności innych osób e, nie mamy nic cennego na tym świecie. Mm, kochani, to nie pieniądze, nie piękne domy, nie bogate choinki, czy suto zastawiony stół jest wartością w naszym życiu. E, I powinniśmy właśnie w święta dojść wszyscy do takiego wniosku, że to drugi człowiek jest tą największą wartością i warto pielęgnować relacje. E, Mam nadzieję, że mi e, te święta też przyniosą coś dobrego, może właśnie załagodzą pewne spory, może gdzieś pojawi się coś pięknego w moim życiu. A w każdym bądź razie mi do tych świąt udało się przygotować. Udało mi się też prawie wyzdrowieć. W sumie czuję się już dobrze, słyszycie po moim głosie. Być może ktoś z Was gdzieś tam w duszy życzył mi zdrowia, także bardzo Wam za to dziękuję, bo każda dobra myśl i każdy dobry czyn do nas wraca, także życzmy sobie wszystkiego dobrego. Dzisiaj ja wyruszam w podróż, zostawiam moją choinkę, zostawiam mój stół, moje dekoracje.
I jadę do rodziny na święta, do mamy przede wszystkim. No i nie mogę się już doczekać, bo nie widziałam jej prawie <laughs> dwa miesiące. Mieszkam, kiedyś Wam już mówiłam, że dwieście trzydzieści kilometrów od swojej mamy. Staram się raz w miesiącu być. No ale czasem wychodzi tak, jak teraz właśnie, że przyszła choroba, no i e, nie mogłam jechać, dlatego już dwa miesiące minie, jak się z nią nie widziałam. Strasznie się za nią stęskniłam. Cieszę się, że są święta, cieszę się, że jest ten wolny czas dla nas, kiedy możemy jechać do rodziny, przytulić się, ucałować, życzyć sobie wszystkiego dobrego i po prostu, kochani, się zobaczyć. Jutro ostatni odcinek. Mam nadzieję, że podobała Wam się cała ta seria odcinków. Jeżeli nie, no to też nic takiego się nie stało, przecież nie wszystko musi nam się, po-, się podobać. W każdym bądź razie wysyłam Wam dzisiaj wielką, wielką moc. Jeżeli tak jak ja będziecie podróżować gdzieś, życzę Wam bezpiecznej drogi. No i przede wszystkim życzę, żeby te święta, to, to całe przygotowanie było pełne ciepła, rodzinnego spokoju i po prostu, żebyście byli w te święta razem. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się.